Proszę. Zapraszam.
Mogę się podłączyć?
Do Vectry zawsze.
Ty też wybierz internet światłowodowy Vectry i korzystaj z wielu urządzeń jednocześnie. Zadzwoń 601 601 601.
HBO Go, dawaj hopa i na gwiazdy sobie popatrz. Puszczasz hity na życzenie, kiedy nuda na antenie. Kupa filmów i seriali, wnet i telewizję dali. Wnet i telewizję dali. Jest złotówka, jest też tata, testujemy, jak to lata. W domach, parkach, na boiskach, telewizja osobista.
Czyli sam wybierasz co, gdzie i kiedy oglądasz już od złotówki. 801 802 803. Netia. Wolność wyboru.
Sam zrób reklamę Netii i wygraj 20 tysięcy. Szczegóły na netiakonkurs.pl.